Witajcie, moi drodzy. Tak się składa, że mam chwilę czasu. Są wakacje, ale siedzę w domu i akurat przez chwilę jestem sam. Mogę swoje wewnętrzne mądrości wypowiedzieć i wam przekazać. I to, to właśnie zrobię. Filmik pójdzie o północy. Także jak, jak horror, to moje słowa tak brzmiały, jak thriller, żeby zabrzmiały. No ale to wiadomo, że każdy, każdy chce czy nie chce, śledzi wydarzenia polityczne. Ja tylko się do nich odniosę. Najważniejszym teraz pytaniem jest, czy doktor Karol Nawrocki, prezydent elekt, czy zostanie zaprzysiężony na prezydenta Polski. W świetle prawa to, to, to pytanie w ogóle nie powinno być stawiane. Ale ten nasz nieszczęsny rząd, tragiczny rząd, ja współczuję nam wszystkim, współczuję też wyborcom tej Platformy. I po raz kolejny, po raz kolejny z uporem maniaka będę zadawał pytanie. Ludzie, o co wam chodzi? Co wam, co wam ta Polska i naród polski zrobiły, że takie, takich ludzi nam wybieracie do rządzenia? No i to wracając do, do tego rozważania, to te orły, to niekoniecznie białe, bo raczej czarne, czyli Tusk, Giertych, dalej kombinują z jakimś profesorem Colem i tak dalej, scenariusze układają, że nieszczęsny Szymuś Dziecię, wychowanek Adama Michnika, Welszechtera, tak, ma zrobić coś takiego, że zwoła Zgromadzenie Narodowe, ale po chwili powie, że ogłasza przerwę, bo czegoś tam zapomniał, albo że usłyszał, że trzeba jeszcze głosy policzyć raz i ogłosi kiedy wznowi to posiedzenie, ogłosi kiedyś tam, czyli zrobi przerwę na święty nigdy w międzyczasie. Nie wiem, nie wiem czyją decyzją, na jakiej podstawie przejmie władzę jako marszałek, yy, marszałek Sejmu, przejmie władzę, prerogatywy prezydenta, popodpisuje ustawy Donalda Tuska, przede wszystkim abolicyjną. No, bo, bo o co w tym wszystkim chodzi? Powiem co, że to jest paskudne, że te, te wasze kodziarskie marsze, czarne marsze, obywatele R P, tam Boże kochany, kto tam nie chodził i czego tam nie chciał, pod, pod pretekstem, że domagacie się praworządności, A się potem okazało, że to Ruscy was opłacali, a jak nie Ruscy, to różni tam komuniści światowi, patrz Soros, patrz U S A I D. No, Ameryka jest zadłużona po uszy, a te, te, ten dziadek Biden, Joe Biden jeszcze, jeszcze słał pieniądze na to, żeby destabilizować. No on chyba nawet nie był świadomy, gdzie idą pieniądze amerykańskie. No ale jak ostatniego dnia urzędowania pan Joe Biden ułaskawił tam kilkunastu członków swojej rodziny, bo to wszyscy, wszyscy mieli kary tam pozasądzane, jak nie więzienia, to, tam, to inne tam za, za oszustwa finansowe, podatkowe, wymuszanie. No, to też bardzo ciekawa rodzina, no ale to naprawdę, jak, jak się tą polityką człowiek interesuje, to, to jest przekonany, że ci politycy to naprawdę są mądrzy, tam fajni, uczciwi ludzie, ale jak się przyjrzy, to, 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 to Boże kochany, co jeden kraj, co jeden polityk. I to włącznie z tymi naj, z najwyższej półki, to, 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 to coraz to ciekawsze przypadki. No i, no i wracamy do naszego podwórka. No o to im chodzi, żeby ten Nawrocki nie został prezydentem. Przede wszystkim po to, żeby uniknąć odpowiedzialności karnej. Czy, czy unikną, czy nie, czy ta władza się zmieni, czy nie, te, te, tego nie wiem. No, kiedyś się pewnie zmieni. No. Natomiast kiedy się zmieni, to zobaczymy. No. Najprawdopodobniej tam, tak jak przewiduje cała ordynacja, za dwa lata, chociaż Duda, prezydent Duda powinien rozwiązać ten parlament, bo ustawa budżetowa nie jest zgodna z konstytucją. No może, może, może ten, jak będzie zaprzysiężony, będzie miał większą odwagę. No nie wiem, nie wiem, co tam Tusk ma na prezydenta Duda, ale coś, coś musi mieć konkretnego, że ten tam niby, niby, nie, niby nie podpisuje ustaw, ale połowę złożonych podpisał. Ustawę budżetową częściowo podpisał, częściowo nie podpisał. To też jest bardzo dziwne zachowanie. No. Ja tam kil-, kilka sekretów tam prezydenta Dudy znam, no ale nie czuję się zobowiązany ich tu ujawniać tam, no. Głównie tych tam rodzinnych, towarzyskich i tak dalej. No nie, niemniej jednak one rzutowały i na tą prezydenturę, i na, na politykę w stosunku do Ukrainy i tak dalej. No. Zresztą wszyscy, wszyscy, co mają trochę oleju w głowie, to widzą, że coś, coś, coś się dziwnego działo. No, pomoc pomocą, ale coś się dziwnego działo. I dzieje dalej. No. A nic się nie bierze, nie bierze po prostu tak samo z siebie. No. Ja powiem tak tylko, jeśli, jeśli nie dojdzie do tego zaprzysiężenia, to, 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 to jest naprawdę już będzie epizod taki, że obawiam się, że ta wojna domowa się zacznie. Zamieszki się zaczną i krew spłynie ulicami Warszawy i innych miast. I, i, i tak chciałem powiedzieć, że Boże miej w opiece Tuska, Trzaskowskiego, Giertycha, innych, ale oni w Boga nie wierzą. No, Hołownia też, to oni, to, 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 oni tylko wierzą na pokaz. Książki pisali tam, jacy to są mocno wierzący, a w praktyce ich, ich, a, a Jezus mówił, po owocach ich poznacie. I po owocach poznajemy, że to, to jest pic na wodę fotomontaż, a nie żadni tam chrześcijanie, katolicy i tak dalej. No. No, chociaż Hołownia tam wywietrzył spisek, że wywietrzył, że, że i Giertych, i Sikorski są członkami Corpus Dei. Corpus Dei, jak ktoś nie wie, to taka, taki krąg wewnętrzny wśród zakonu jezuitów, do którego jeszcze potem zaczęli dobierać sobie osoby świeckie, mające wpływ na politykę, na władzę. To taka jakby wewnątrzkościelna masoneria, no, tylko że, że tam u masonów szatan jest y, guru, a tu niby nasz, nasz Bóg, no. Ja nie wiem, jak się to godzi, to wszystko jedno z drugim, bo Sikorski jest i w Bilderbergu, w żydowskiej tam masonerii, jest i w Corpus Dei, no ale to tam, no, jak się ma powiązania, to można być wszędzie, a tak naprawdę nigdzie się nie jest y, wartościowym, sensownym uczestnikiem. No. A już pomijając te, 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 te deep state, te, te, te dziwne powiązania, ale one tam potem wychodzą przy takich różnych sprawach. To powiem tak, jeśli by się to nie odbyło, to będzie źle. To, to, to już jest koniec, koniec, koniec zabawy w udawanie, że mamy demokrację. No i są prowadzone gierki polityczne, tam pan Jarosław się z panem Szymusiem spotyka i tak dalej. No, tu, tu, tu niby tam rozmawiam o tym, o tamtym. Konfederacja poczuła się zagrożona, bo to pisiory zaczęły oficjalnie mówić, że tu rząd techniczny i koalicja techniczna PiSu z, z trzecią drogą, być może z P S L-em. No to, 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 to Mentzen zaczął mówić, że, że oni w takim razie, zresztą to co też przewidywałem, wcale nie muszą koalicji po, po, po nowych wyborach robić z PiS-em, no mogą zrobić z Platformą, jak będą tą decydującą siłą, tak, trzecią partią w parlamencie i oni będą, prawda, stanowili o tym, kto ma większość. No, panie Jarosławie, baw się pan dalej, to, to pan nas w ogóle wszystkich, to, to, to będzie pan lepszy niż, niż Pele, okiwa pan wszystkich, sam siebie przede wszystkim, ale najważniejsze, że nas Polaków pan wykiwa, no. Bo to jest scenariusz trudny do wyobrażenia, no ale jak pan chce, ja, ja, ja już mówiłem, jak pan zrobi, panie Jarosławie Kaczyński, i sojusz taki, czy to z Tygryskiem, Kosiniakiem, Kamyszem, czy to z Hołownią, którym zarzuty karne na, grożą naprawdę z grubej rury, do dożywocia włącznie, to jak pan Zbysio Ziobro sugeruje, a pan im tam abolicję zrobi jednoosobową, byle, byle się znów dobrać do władzy, do stołków, to, to, to Będzie bardzo źle. No, no i tu kasus pana Szymusia, który już myślał, myślał, że, że tam nie wiadomo co zrobi. No, wychowankiem jest pana Michnika, więc i ciężko od niego było oczekiwać, że, że będzie tam nagle jakąś nową jakością i tak dalej. Tam pozbierał jakichś spadochroniarzy z Platformy, jakichś innych ciekawych ludzi, tak. No i miał tam robić trzecią drogę, a to od razu było wiadomo, że to jest tylko wsparcie, podparcie dla Tuska, żeby mógł przejąć władzę. No. Co z nim będzie? No nie, ja nic dobrego mu nie wróżę. Tam. Jakby się z kim, czy by się z Kaczyńskim, czy się z Tuskiem dogada, mnie to nie interesuje. To, to jest człowiek, który powinien być wyizolowany i jak Tusk tak samo już oddzielony od polityki. A i życzyłbym sobie, żeby pan Kaczyński też już, już też już przestał nas męczyć swoimi pomysłami i też poszedł na emeryturę polityczną. No. Bo na emeryturze takiej tej poselskiej to jest i Tusk, i Kaczyński, to, to, to już mają, mają emeryturę, mają dietę, mają to, mają... Ech, to się dobrze bawią za nasze pieniądze. No jeszcze kasus pana Grzesia Brauna, no to, to nawet nie piszę Grzegorza, bo to jest chłop stary, a zachowuje się jak małe dziecko, bzdury opowiada. Już spraw tam ma w sądzie kolejne tam, to, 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 no, no, tylko po prostu odnotowuję to jako, jako ciekawostkę, że, że takie, no jest taki człowiek, funkcjonuje w polityce, nawet tam jego ta Konfederacja Korony Polskiej. W notowaniach ociera się o próg wyborczy, czyli o pięć procent. Nie wiem, czy to śmieszne, czy straszne, no bo to, to rzeczy, które on opowiada, które on robi, no to, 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 to powiem tak, czy by rządziła Platforma, czy by rządził PiS, czy by rządziła Lewica, ktokolwiek by nie rządził. Niestety przyszłość pana Grzegorza widzę, widzę tylko w jednym miejscu, w miejscu zacienionym, za kratami. I tam, no, chociaż z drugiej strony to ja to już tłumaczę wielu, wielu ludziom, nawet mojej tam rodziny, którzy są zafascynowani panem Grzegorzem, że, że to, to, to wszystko jest, jest, to tak pani Jachira z drugiej strony, to, to, to te wygłupy to są nastawione na popularność, na sprzedaż książek. No pan, pan Braun już na, na sprzedaży książek, audiobooków innych zarobił tam naprawdę grube miliony i podejrzewam, że w zaciszu domowym to on się śmieje z tych, którzy tam no, po prostu dają mu się podpuszczać, a przy okazji kupują te jego produkcje, wypociny jego dziwnego umysłu, tak. Chłop z tego dobrze żyje i cała jego rodzina. No i pewnie będą jeszcze przez długie lata dobrze żyć z tych milionów, które zarobił na tych wygłupach. Ważniejsza sprawa to są granice Polski, że, że, są, że są zagrożone. W ogóle bezpieczeństwo Polski wszelakie jest zagrożone, i ekonomiczne, i, i, i fizyczne, militarne, i zewnętrzne, i wewnętrzne. Najpierw granica z Białorusią została wydzielona jako że, że tak strategiczny region. Platformersi, platfusy zmieniły tylko, że tam dopuścili specjalne tam organizacje, te N G Osy, tam, które pomagają rzekomo tym, co się tam gdzieś prze, przedzierają przez bagna, a tak naprawdę do tej przechwytują, przerzucają w głąb Europy. No.
Potem granicę z Ukrainą, żeby tam rolnicy nie, nie protestowali, nie, nie sprawdzali, co wjeżdża, zrobili z, te przejścia graniczne strategicznymi i wjeżdża do nas prze, przez Ukrainę praktycznie wszystko, wszystko, co sobie tam wymyśli, kto sobie wymyśli, to pcha to do Ukrainy, przez Ukrainę do Polski. Już nie tylko tam z samej Ukrainy, tam z całego świata można, można wszystko do Polski praktycznie przebić bez, bez podejrzewam, większej, poważnej kontroli. I teraz dołączyli do tego granicę zachodnią, o to, o co chodzi? No to, to, to o to chodzi, że będzie u nas tam niedługo, już za parę lat, to, tak jak w Hiszpanii, że tam, czy w Anglii, wcześniej parę miesięcy temu, czy, czy, czy w innych miastach tam Szwecji, Francji, Niemiec, Holandii, Belgii, Włoch, że będą stada, stada tam tych młodocianych emigrantów biegały wieczorami, nocami, biły, gwałciły, mordowały. Wszystko na nasze życzenie. No dziękuję jeszcze raz wyborcom tej wspaniałej koalicji. No ale co zrobić, co zrobić, no. Chcieliśmy, chcieliśmy, tak sobie, jak sobie naród wybrał, tak sobie ma, no. Szkoda gadać. Miałem to omawiać szerzej, to po prostu już na tym nie mam siły. Ja tylko dodam, że no zbieram na tę partię, którą z panem Jarosławem tam Duczmalewskim żeśmy wymyślili. Suwerenny Naród Polski zbieram, zbieram poparcie, głosy poparcia. Idzie to bardzo powoli, jakieś pojedyncze. Ten. Ale zbieram, no kiedyś mam nadzieję uzbieram, to się może zarejestruje, może się ktoś tam przyłączy, może coś zrobimy. Na razie to, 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 jest, to jest to tak realne jak w podróż tam do, do jakiegoś innego układu gwiezdnego. Ale już na Księżycu ludzie byli, na Marsa lecą, polecą też kosmos, to może i my kiedyś tą partię zbudujemy. I może zaczniemy to wszystko odkręcać, jeśli dożyjemy no, do tego czasu. A na razie to jesteśmy tylko biernymi kibicami, obserwatorami, aczkolwiek za-, zachęcałbym do pewnych działań. Tak jak w różnych tam miastach ludzie się tam zbierają, zbierają te podpisy, odwołują nieudaczników, któ-, których tam wcześniej wybrano na urzędy. Trzeba, trzeba to też w skali kraju zrobić, no. Ale czy to się uda, kiedy to się uda, zobaczymy. I tą konstatacją kończę ten mój wywód. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.